Hej, z tej strony Welton z kanału ProBroMaker i witam was w kolejnym odcinku na kanale. No kurczę. Jakby to powiedzieć, no znowu to samo. Znowu te Pokemony. Co ostatnio sobie robiliśmy? Ostatnio był y, pozytywny odcinek. E, chyba mieliśmy iść do tego lasu, ponieważ w drodze do niego spotkaliśmy Rudego. E, czemu wyglądam jak sowa? O co chodzi? Pff. Dobra. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Ja sobie zrobię tak, okej. Już fajnie jest. Las Ilex, Ilex. Nie wiem w sumie dalej jak się czyta. E, dobra, dobra. O, siema. Coś tu. Far... Farfetch'ty? Wow. Dobra, czyli mamy coś tutaj złapać. Aha, dobra, już wiem. To pewnie są te Pokemony takie. Takie to są dziobaki z pędzlem zielonym. W sensie z pędzlem takim do malowania. Zrobionym z ogona. Chyba, nie wiem. Dawno nie grałem w Pokemony, sorki. Ale właśnie o tego mi chodzi. No. O kurczę, ale fajne. Reaguje na hałas. Muszę złapać go od tyłu. That's what she said. Um, no. A nie może być tak, od boku? O nie. Dobra, mam pomysł. Wezmę sobie tak. I teraz sobie pójdę tutaj. Ale jestem smart, ale jestem smart. Kwa. Dobra. Tylko dwóch tam było ich. Kurczę, szczerze powiem, że dawno tak dobrze się... W sensie niedobrze. Dawno nie widziałem w Pokemonach takiego, jakby to powiedzieć, zaawansowania. W sensie takie jakby minigierki są cały czas. Wtedy w centrum też było, była minigierka, można powiedzieć. Nie w centrum, w sali. Można sobie było na głupich robaczkach pojeździć, które były za wolne. Ale przynajmniej były i to, to jest fa- fajne akurat. Dobra.
Co ja powinienem zrobić? A jak wezmę tak od tamtąd? O kurczę, trochę bawienia się z tym jest. Pokemony tutaj też chcą mnie złapać. A w sumie mogę sobie potrenować troszkę. Bo już niedużo zostało, szczerze powiem, do ewoluowania Hoothoota. Ogólnie ja tak staram się mówić ładnie ewu-, ewoluowania. Ale później patrzę w montażu i, i tak brzmi jak ewoluowania. Więc bez sensu trochę. Dobra. Ojeju. Dobra, osiemnasty level. Będzie? Będzie czy nie będzie? O, sobie mogę przyspieszyć, zapomniałem. Będzie osiemnasty level. A tak może jakieś nie, kurczę, szkoda trochę. Że ataku żadnego nie dostaliśmy, ale to nic. Damy sobie radę. Dobra. Hum, hum, hum. Chwila, jakby tutaj, jakby usłyszałby. O! No i super. Nie, nie super. Nie mogę teraz tam przejść. Ajajaj. <clears throat> Chwilkę. Kurczę, próbowałem troszkę, ale mi nie wyszło z żadnej strony jakby przejść. Naprawdę nie wiem, co mam teraz zrobić. Dobra. Uciekaj sobie tam i teraz gdzie uciekniesz? Tam znowu. Coś trzeba naj, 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 najprawdopodobniej tutaj zrobić. To nie działa. Chwilkę. Tu mam tak. E, dajcie mi chwilę. O Boże, jestem głupi, nie zauważyłem. E, chwilę, zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Pozbędę się tylko Caterpie. Nie zauważyłem, że tutaj jak zrobię, to mogę tutaj przejść. Nie zauważyłem, że to jest jakby wolne miejsce. Boże, cały czas te Pokemony. Powinienem użyć tego... tego sprayu, zapomniałem jak się nazywa. Ale już e, mam sobie kaczkę, złapałem.
Dobra. Może teraz dostanę T H M jeden. Fajnie by było w sumie. Co to jest? A. To jest pewnie jego szef, tak? H M jeden. No i super. Tylko że... Ojej. Muszę znaleźć Pokemona, który będzie mi wszystkie ataki załapywał. A Pokemon chyba to będzie taki dobry. Rattata w sumie będzie chyba dobry. Caterpie nie jestem pewien. Mogę spróbować. Dobra. Um. Pokeball. Leci. No i super za pierwszym razem. Za pierwszym. Dobra. Ale szybciej. Ile to będzie trwało? Wypad. Nie chcę dawać mu imienia żadnego już. Już mam wystarczająco dużo imion w moim składzie. Cięcie. Użyj cięcia. Nie wierzę, nie może. Dobra, to wypadł. To ja idę po Rattatę. Dobra, y, mam Rattatę z ruchem cięcia. No i super, i idziemy dalej sobie. Co to jest? Powiedzcie mi. Kaplica lasu Ilex? Ilex. W sumie nie wiem jak czytać, będę czytał. Może Ilex lepiej? Y, dobra. Gdzie teraz dostaniemy się? Porada dla trenerów. Aha, dobra. Nie wiem, co to miało znaczyć, ale... Chwilę, czy to jest jakiś przedmiot? Wydawało mi się, że tam coś leży, jakby blokowało mi drogę. E, tak, X-atak. Czyli to, czego prawdopodobnie nigdy nie użyję, ale y, to nic. Dobra, chciałbym przejść przez ten las, o ile się da, do wyjścia. E, I zakończyć odcinek. Tu jest jakiś gruby, nie wiem co on tu robi. O, ta pani księżniczka. Nie wiem w, w, w sumie kto to jest. Właśnie, ona była w Violet City, to prawda? E, pomogę oczywiście wydostać się z lasu.
Wow. Hut, hut. Chwila, i, i to wszystko? Aha, spoko? Może w sumie nie będę zagłębiał się w to bardziej, ale jak tu jest od razu wyjście i ona się zgubiła, no to... Przepraszam. Co? A jeśli tam nie ma wyjścia, to w jaki sposób ten hut hut miałby jej w ogóle pokazać wyjście? Co to jest? Co za logika? Chwila. Zaraz zobaczymy, o co tu chodzi. Tak, to jest wyjście. Ale co? Dobra, nie wiem. Może ja czegoś nie rozumiem. Oj. Spodziewam się walki z kimś na wyjściu. O Boże. Trenerzy. Dobra. W niebieskiej czapce chłopiec. Niebieskiej czapce? Na pewno niebieskiej, to chyba niebieskiej. Nie wiem. Nie znam się na kolorach. Nie no, wiecie. Czy tam niebiesko, czerwone? Nie rozróżniam. Zmienię sobie Pokemona. W sumie nie zmienię, bo, bo to wyjdę źle na tym. Ale dużo ma Pokemonów chłop. Dobra, hałas. Dobra. Sparrow. To zmień na tego typka. Dobra. Ja nie zauważyłem, co to za Pokemon będzie. A Sparrow znów, dobra. Na ósmym levelu, please. Jestem po mistrzu, już po, po liderze. E, dobra. E, ja się z wami żegnam. E, pierwszy raz, ale zapraszam na mojego Discorda. Link macie w opisie. Trochę tam pusto, abym z kimś w sumie popisał. E, to tak, link macie w opisie do Discorda, jeśli byście chcieli dołączyć. E, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, elo!